Witam Was na kanale. Dzisiaj będę montował zestaw do C O dwa na, w akwarium roślinnym. Na razie tylko zamontuję, ale nie uruchomię, bo jeszcze roślinki nie zakorzeniły się, a C O dwa i pozostałe pierwiastki są dobre, ale w przyszłości chcę go uruchomić i będzie tutaj założony. Jest tu butla pięciolitrowa, zegary z całym reduktorem i zaworem i wszystkie do liczenia, wszystkie potrzebne rzeczy, co są, były, były w zestawie. Będzie to we, będzie to wszystko zamontowane we szafce pod akwarium. A akwarium nadal na razie jeszcze roślinki nie puściły. Lampa jest tak, jak mówiłem, jarzeniowa. Roślinki są tak jak były. Jeszcze nie puściły całkowicie korzeni. Tu na tym niebieskim kamyszku będzie korzeń. Się szykuje, przygotowuję go pomału, bo się moczy w innym zbiorniku, żeby potem go włożyć. Tu tam jest napowietrzacz. Tu jest taki, taka zabawka też, niby napowietrza. I na razie są molinezje i kirysy i tam parę bojowników. I wszystko ładnie rozwija się. Zobaczymy, co to będzie po-, potem. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.